Na tydzień od oficjalnej premiery Dom dobry Wojciecha Smarzowskiego został uznany jednym z najbardziej wstrząsających filmów rodzimego kina. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się pięciu filmom, które zostawiły Polaków z podobnym uczuciem bolesnej beznadziei. Trudno powiedzieć, czy przesłuchanie Ryszarda Bugajskiego zostało zakazane przez komunistyczną cenzurę bardziej z powodu swojego tematu, czy szokująco graficznych scen fizycznej i psychicznej przemocy. Niezależnie od rozstrzygnięcia, jedno jest pewne. W historii drugiej RP nie było filmu, który z równą odwagą oskarżałby komunistyczną władzę o łamanie swoich obywateli na kawałki. W krótkim filmie o zabijaniu najpierw młody chłopak zabija gburowatego taksówkarza. Potem młodego chłopaka zabija miejski urzędnik. Ten prosty, dwuzdaniowy opis fabuły pomija rzecz jasna motywację bohaterów, kontekst sytuacji i elementarne różnice w popełnionym czynie. Ale to samo decyduje się zrobić Kieślowski. Ogólnokrajowej dyskusji na temat wycofania kary śmierci z polskiego systemu prawnego tworzy ostateczny filmowy argument za, pochodzący z innego, zapomnianego przez komunistyczną propagandę etycznego porządku.
Jutro kasa.
Dług z 1999 roku dla jednych jest reportażem z patologii nieokiełznanego kapitalizmu, dla innych moralną przypowieścią o niemożności ukarania zła. Krzysztof Krauze w swoim filmie tworzy pejzaż potransformacyjnej Polski, która wyswobadzając się od wschodu, otrzyma w nagrodę Dziki Zachód. Świat, w którym sukces mierzy się zerami na dolarowym koncie, a sprawiedliwość można wymierzyć jedynie siłą własnych pięści. Plac Zbawiciela po latach przypomina szczytowe osiągnięcia kina braci Dardenne, zaangażowanego społecznie, ale nie tracącego z widoku emocjonalnie pogłębionych ludzkich sylwetek. Snując historię zwyczajnej współczesnej rodziny, film Krzysztofa Krauzego i Joanny Kos-Krauze boli tak bardzo, bo trafnie kontrastuje przemoc i cierpienie z nadziejami na spokojne, spełnione szczęście. Robi to wskazując, że tocząca życie toksyna potrafi mieć źródła zarówno prywatne, jak i zupełnie publiczne. Słysząc o planach realizacji filmu o pogromie w Jedwabnem, niewielu spodziewało się pewnie, że Władysław Pasikowski przyłoży do trudnego tematu znaną i wypracowaną przez siebie konwencję kryminału. Smolisty thriller pozostaje tu jednak narzędziem do rozwiązania spraw niedoraźnych, a przeszłych.
Im bardziej coś ukrywają, tym bardziej człowiek chce to wiedzieć.
Pasikowski udowadnia bowiem, że sprawy nierozliczone zżerają ostatecznie jedynie nas samych, a zawinione grzechy ze strachu chowamy wyłącznie przed spojrzeniem własnego sumienia.